Narzędziownik Data Scientisty Excel. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Niesztuczna Inteligencja. Ja jestem Magda i rozmawiamy sobie tutaj o data science, sztucznej inteligencji czy szeroko pojętym IT. I dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o Excelu. I jeżeli zapala Wam się lampka w głowie, że ej, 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 pani, ja tutaj chcę być data scientistem, przecież Python, SQL, R może, niech będzie, ale Excel? Po co? No właśnie po to, śmieszki śmieszkami, że niestety nie wszystko jest w bazach danych, nie wszystko będzie od razu w formacie, który możemy wrzucić do Pythona. No dobra, CSV możemy wrzucić do Pythona. Natomiast chodzi mi o to, że generalnie biznesy stoją na Excelu. Myślę, że jeżeli poszlibyście do jakiegoś standardowego, dowolnie wybranego korpo, to tam wśród biznesu Excel będzie królował, ponieważ z jednej strony jest na takim podstawowym poziomie jest prosty i intuicyjny, z drugiej strony da się zrobić bardzo dużo rzeczy, można w prosty sposób ładnie pokolorować różne rzeczy, które chcemy podkreślić, wykresy da się wyklikać i tak dalej. Więc jeżeli mamy osobę, która nie jest techniczna, a coś analizuje z biznesowego punktu widzenia, no to tutaj Excel będzie jak najbardziej bardzo przydatnym narzędziem. Co więcej, w Excelu można zrobić bardzo dużo skomplikowanych rzeczy. Chociażby jak sobie wejdziemy w tę funkcję Excela i popatrzymy, ile tam jest różnych rzeczy zaprogramowanych, to takie wow, nie? Jest tego dużo, szacun dla twórców. Co więcej, są organizowane mistrzostwa świata w Excelu, więc chociażby to świadczy o tym, że jest to potężne narzędzie. Na takich mistrzostwach przeprowadza się różne analizy, tak żeby otrzymać najlepszy wynik, więc generalnie takie wow. Nie sądziłabym, że Excel właśnie będzie w ten sposób wykorzystywany, a jednak. Więc jeżeli pójdziecie do pracy, to musicie się spodziewać, że niestety nie wszystko jest w bazach danych, bo ja tak moim naiwnym serduszkiem chciałabym, żeby wszystko było w jednej bazie danych, wszystko było uporządkowane, żeby w ogóle do wszystkiego była dokumentacja i idealnie możemy sobie wziąć to, co chcemy i dalej sobie działać. Ale niekoniecznie to tak wygląda. Często będzie tak, że będziecie potrzebować otrzymać jakieś dane od biznesu. On je będzie musiał wyciągnąć z jakiegoś innego na przykład systemu, więc wygodniej mu będzie wrzucić to do Excela i przesłać Wam Excela, zamiast kombinować, jak tutaj dołożyć do bazy danych, to musi przejść przez IT, coś tam, coś tam i w ogóle cały proces się rozciąga, a tutaj wysyła Excela i leci. Poza tym same analizy. Często będzie tak, że właśnie coś prostego, szybkiego, kiedy już mamy dane w Excelu, <laughs> wygodnie też będzie przeanalizować w Excelu. Tak też się zdarza. Albo na przykład część procesu właśnie w Pythonie i wynikiem jest Excel, który przekazujecie dalej, albo Excel, z którym coś robicie. Więc to jest takie coś, co w sumie mnie zaskoczyło w pracy w różnych firmach, że mimo wszystko, pomimo rozwoju technologii, pomimo tego, że tutaj używamy Pythona, że używamy jakichś różnych narzędzi SQL-owych, Power BI-owych, ogólnie Business Intelligence, to koniec końców i tak do użytkownika docelowego najprawdopodobniej prześlemy Excel. Oczywiście możemy wystawić jakiś dashboard, ale to już jest troszkę inna bajka. Ale właśnie często będzie tak, że wynikiem działania naszego procesu będzie właśnie Excel. Więc generalnie myślę, że podstawy Excela każdy z nas zna, szczególnie jeżeli jesteśmy gdzieś tam po studiach i robiło się ileś różnych sprawozdań, gdzie właśnie dane były przetwarzane w Excelu. Jak Wam się nudzi, to myślę, że warto zagłębić się w Excel, w szczególności funkcje, które on oferuje, jak również makra, Visual Basic, i pójść w tę stronę, żeby nauczyć się automatyzować rzeczy, które mogą być zautomatyzowane. Często też w ofertach się właśnie widzi znajomość Visual Basica, więc akurat może być to całkiem ciekawy sposób na poszerzenie swoich umiejętności, na wyróżnienie się wśród innych kandydatów. Powiem szczerze, ja na przykład Visual Basica nie znam. Nie był mi dotychczas potrzebny. Gdzieś w szkole średniej czy na studiach miałam, jak powiedziałabym, tak średnio zaawansowanego Excela. Robiło się różne rzeczy, natomiast z Visual Basiciem chyba miałam jedno czy dwa podejścia. Jak to zwykle bywa z rzeczami, których się nie używa. Nie opanowałam go w pełni, więc też teraz raczej trzymam się wersji, że nie umiem Visual Basica. Przypuszczalnie, gdybym się w niego zagłębiła, no to byłabym w stanie się dość szybko go nauczyć. No ale na ten moment nie umiem, więc zachęcam Was właśnie do Excela, do zabawy, do nauki, może do udziału w mistrzostwach. Możecie również dać w komentarzu, czy Wy używacie na co dzień Excela, jak często go używacie, czy jest to większość Waszej pracy, czy może tylko mały fragment, tylko przekazywanie danych docelowym odbiorcom. Napiszcie również w komentarzu, co myślicie o takich krótszych firmach, skupionych tylko na jednej rzeczy. No i co? Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji. No i widzimy się za tydzień.